Tajemnicą sukcesu każdego gracza jest inwestycja w autofarmę. Dzięki autofarmie możemy dodatkowo zarabiać, nic nie robiąc, gdy jesteśmy online. Jest to długotrwała inwestycja, która zwraca się w postaci warzyw, które sprzedajemy poprzez ukośnik sklep. Aby kupić autofarmę, trzeba wpisać ukośnik farma kup. Farma standardowo kosztuje 8000 dolarów, ale gdy masz pracę farmera na poziomie co najmniej drugim, możesz ją kupić za 3,5 tysiąca dolarów. Aby zwiększyć wydajność farmy, można ją ulepszyć w menu, klikając na nią prawym lub lewym przyciskiem. Można ją ulepszyć natychmiastowo za 70 tysięcy dolarów lub po kolei każdą kategorię. Najopłacalniejszy plon to marchewka. Żeby ją wybrać, trzeba mieć poziom farmy na poziomie szóstym. Plon można zmienić także w menu farma. Pamiętaj, żeby wybrać wszystkie sloty, jeżeli masz odpowiedni poziom farmy. Aby podwoić wydajność farmy, trzeba zbudować specjalny lej, który będzie zbierał marchewki. Do budowy potrzebujemy mniej więcej takich składników. Każdy blok może być zamiennikiem szkła. Ważne, żeby marchewki nie mogły wylecieć. Na początku budujemy skrzynki, z których będziemy wyciągać marchewki. Ilość jest nieograniczona. Odpowiednio wstawiamy leje i budujemy słup 5 na 5. W środku budujemy słup z jakiegokolwiek materiału, aby postawić na nich farmę. Na końcu wylewamy wodę, która będzie zbierać marchewki. Teraz pozostaje nam czekać. Na próbę zaczekamy 10 minut i zobaczymy, ile zarobimy. Marchewki sprzedajemy w sklepie komendą ukośnik sklep. Jak widać, zarobiłem tylko 2000 dolarów, ale na dłuższą metę farmy są bardzo opłacalne. Trzeba pamiętać, że jest limit farm. Im większą masz działkę, tym większy masz limit. Bardzo przydatną komendą jest ukośnik farma zbierz, który zbierze marchewki z farm, na których posiadasz automatyczne zbieranie plonów. Jeżeli masz więcej farm i nie chcesz chodzić na sklep, bo zajmuje to dużo czasu, możesz użyć komendy ukośnik sprzedaj ostatni. To wszystko, o czym musisz wiedzieć. Zapraszam Cię na nasze media społecznościowe oraz na serwer realcraft.pl.